Naprzód. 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 Dół. Uwaga. Uwaga. Naprzód. Dół. Uwaga. Naprzód. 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 Dół.
Uwaga, naprzód. Dół. Uwaga, uwaga, naprzód. Dół. Uwaga, naprzód. Dół. Uwaga, uwaga, naprzód.
Cześć Wam. Kolejne daily. Nie pamiętam, która liczba. Ej, e, idę chyba Wam nagrać e, do sklepu resztę. No dobra, chyba że dam radę tutaj. E, to jest komenda naprzód, czyli wysyłanie psa do przodu. Znalazłam sprzęt, który jest bardzo fajny, który stoi, który jest widoczny. Zróbcie na czymkolwiek, na czym pies Was robił. Dobra, masz, super. Albo nie. Waruj. Na czym pies Wasz robił shaping i robicie wysyłanie psa do przodu. Tak jak już mówiłam, docelowo robi się to z jakiejś komendy, tak samo jak wysyłanie do piłki, czy też do rękawa, to co już robiliśmy. E, więc to tak, Alfa na początku wymyśliła zupełnie inną rzecz obiegania. Pamiętajcie, że pies, który zna już dużo zachowań, faktycznie może nie trafić na Waszą wizję. Stąd musiałam przestawić wyznacznik w inne miejsce. I wymyślając inne zachowania, doprowadziłam do tego, że ona faktycznie dobiegała do tego końca i zaznaczała mi, robiła to, co ja od niej wymagam, a nie obiegania. Nie, to nie był rewir wcale. Puść! E, takie zachowania są bardzo fajne i też są na zawodach, więc e, jeżeli bym nie miała Was na kamerze, to bym pewnie się oddalała krok, krok do tyłu. Puść! E, więc, więc to jest ważne. Na początku zróbcie blisko, wiecie, Alfa już robiła milion razy różnych rzeczy, faktycznie tego nigdy nie stosowałam. Śnieg mi do oka wpadł. Puść.
Nigdy nie stosowałam tego jakby w treningu, nie nazywałam tego, zresztą było widać, więc fajnie, że ona może też przy Was się zacząć czegoś uczyć, takiego mniej ciężkiego. Puść. I duża zabawa, myślimy i duża zabawa. Wiecie co, wrócę jeszcze na ten trening, zobaczę, jeszcze mam trochę jedzenia, zobaczymy, czy po takiej przerwie coś pamięta i na tym będziemy kończyć. Puść.
Naprzód. Naprzód. Naprzód.
I jeszcze uprzedzę Państwa pytania, to jest wyznacznik do Treat and Train. E, to był czas, kiedy w ogóle tego jeszcze nie było w Polsce. Ja to miałam, ja to ściągałam specjalnie ze Szwecji, osoba mi przywoziła. Jeżeli Maja to oglądasz, to buziaczki i serdeczne pozdrowienia. Alpusia, bo machasz mi kamerą, puść! E, I big love. E, także przywiozła mi to znajoma, teraz wiem, że to już jest dostępne w Polsce, także śmiało możecie zamówić. Nie wiem, wtedy to był koszt siedemset złotych, teraz ile to kosztuje, to nie mam pojęcia. Do e, podajnika, o idzie ktoś, e, do podajnika e, na karmę jest też taki wyznacznik. Super sprawa, bo macie regulowane. Wiecie co, już ręce mi zamarzają, także chyba lecę. Pokończymy. Puść. Tak, Alfa ma totalny high life, także nie zwracajcie proszę uwagi na to, na tą moją ucieczkę chodzącą. Puść. Do zobaczenia.